<clears throat> Hejka, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w serii Minecraft Survival Prawdziwe Życie. I jeżeli wam się film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I dzisiaj przez prawie pół godziny będziemy się kopać. Zobaczymy, jak wyjdzie z czasem. Także oglądajcie. Dobra. Myślę, że pół godziny nie dam rady, także normalnie 10 minut, 12 minut nagram Minecrafta i no. Także jednak tak normalnie. U, jakiś kanion.
Diaksy, uhu. Mam już ich 3 diaksów. W sumie odcinek miał polegać na tym jednak, że jak znajdę diaksy, to koniec filmu, także <laughs> jednak film będzie krótszy. Także 3 diamenty znalazłem, więc łapeczka, subskrypcja, komentarz i jutro Eurotruck. Także 3 diaksy i film się kończy. Także bujam się na moim fotelku. O, także jutro będzie Eurotruck. Także więc no, także mam <laughs> 3 diamenty. Przez pół godziny nie dałbym rady. Także do zobaczenia się jutro w kolejnym odcinku na Euro Truck Simulator 2. Także hej, do jutra popołudnia albo rano. Hej.